Witam serdecznie, nazywam się Andrzej Abako. Chciałbym Państwa prosić o głos 7 kwietnia na Komitet Wyborczy Wyborców Nasz Powiat Olsztyński. Komitet Wyborczy Wyborców Nasz Powiat Olsztyński to ludzie, których znacie. To wasi sąsiedzi, przyjaciele, koledzy. Ludzie, którzy są doświadczeni w samorządzie, ludzie, którzy pracują społecznie na rzecz powiatu olsztyńskiego, na rzecz swoich małych ojczyzn. Bardzo serdecznie zapraszam na oddanie głosu na Komitet Wyborczy Wyborców Nasz Powiat 7 kwietnia, lista numer 10. Chcielibyśmy realizować nasz program wyborczy, chcielibyśmy postawić na ludzi młodych, na szkolnictwo, chcielibyśmy postawić na bezpieczeństwo, czyli drogi, na służbę zdrowia, która ma bardzo dobrą usługę, diagnostykę. Chcielibyśmy, aby wspólnie z państwem realizować program Komitetu Wyborczego Wyborców Nasz Powiat Olsztyński, lista numer 10. Zapraszam Państwa do głosowania.